A to widać, że coś teraz przyjechało z kierunku Wrocław-Świdnica. Tutaj, no ktoś tam wysiadł chyba, jedna czy dwie osoby wysiadły. No. Nie wiem, czy to skończyło bieg. Aha, zaraz już się ten... To dla przyjazdu z Bielawy na Wrocław, czy to ten pojedzie właśnie, co jest w kierunku Bielawy. No, zobaczymy, co będzie. Przejazd zamknięty, bo się na czerwono tam się świeci. Nie wiem, czy zobaczycie. O, kurczę, co za technika. Semafor pokazany. Widać kształtowy, także troszeczkę tutaj ze mną historii się nauczycie kolejnictwa. Co za czasy. Dobrze, kochani. No. Pani kierowca, tam cała naprzód czadu dajemy i te sprawy. No, proszę. Szybciutko. Wyjazd podany z Dzierżoniowa. No jedziemy, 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 panie kierowco tam. Szkoda paliwa przecież. No nie wiem, co się dzieje, czemu nie jedzie. Przez radio rozmawiali, nic się nie dzieje. Semafor podany. Tam jest taki fajny autko, o. Takie fajne autko tam jest, widzicie? Chłopaki obserwują wszystko. Ale czemu on nie ma? Chociaż ludzie są, ale nic nie miało na wyświetlaczach napisane. Ani z przodu, ani po bokach od strony peronu, ani z tyłu, więc to jest taki widać pociąg widmo. Więc zobaczymy sobie, jak szybko tutaj pan albo pani na nastawni semafor. Jeju! Kurczę, jestem, kochani, pod wrażeniem, nie ma co. Aha, już rogatki otwierają.
Aha, czyli tak, semafor jako pierwszy był na stój dany, potem rogatki się otworzyły i no i czekamy na pociąg. To chyba ten pociąg się wróci za niedługo do Wrocławia. No dobrze, tam czy słońce widzicie? Tam koło komina. Koło komina troszeczkę słońca powinno być, chociaż nie wiem, czy to będzie widoczne. No ktoś tam zatrąbił. A tu takie fajne autko stoi już tam, nie wiem, pół godzinki około, bo zaobserwowałem, że mamy ogon po tamtej stronie tak pół godzinki, więc musimy być grzeczni, po pasach przechodzić, nie przez tory i tak dalej. Aha, taka ciekawostka, wiecie co? Jak przyjechał pociąg, no nie wiem, ze Świdnicy, to tam kobieta z takim małym dzieckiem tutaj przez te tory właśnie przechodziła, przez te oba tory przechodziła i taki facet, no starszy, podjął, o, ty, jeju, coś tam jedzie. Jakiś taki starszy facet podjął konwersację i zwrócił uwagę, że jak pani dziecko uczy. Takie ma małe dziecko, gdzieś 5-7-letnie, żeby przez tory przechodzić. No, co zrobić? Więc ta kobieta powiedziała jakoś tak nie do końca fajnie, dzień dobry.
Dzień dobry. Przepraszam serdecznie pana, ten pociąg gdzie teraz jedzie?
A nie mam pojęcia, bo ja nie jestem stąd. Ale on ze Świdnicy to może albo do Wrocławia pojedzie, bo tam jeden pojechał, nie mam pojęcia.
No właśnie, jeden i uciekł. Dziękuję.
No, czyli jak widać pociągi z KUDOWY do Legnicy. Widać, że ma światła, że to jest widać taki, no, EU07, bo ma taką widać starą konstrukcję. Taka ciekawostka właśnie, czyli Kudowa Legnica. Przez Dzierżoniów? No nie ma pojęcia, ale co zrobić? Nie, nie, to jest nowy. O. Był daleko, to mnie to zmyliło właśnie, wiecie? KUDOWA Legnica. Tak? Dobrze. KUDOWA Legnica. Dobrze, fajnie. Fajnie, podoba mi się taki fajny pociąg. Chciałem taki mieć na własność. Co ty myślicie? To dajcie mi znać. A, to jest jeden wagonik tylko? Wow, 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 to malutki jest.
Jeden wagonik, tak? Wow. To fajowo. Pani tam jest. O mało swojej głowy tam, no. Widzieliście? Na głowę trzeba uważać, kiedy drzwi automatyczne się zamykają. No dobrze, więc pani kierowco cała naprzód. Coś tam trzeba podać, jakiś semaforek? Please? Aha, no czyli zamykają się drzwi ostatnie, chociaż były zamknięte już, bo wiedziałem. Tutaj pan dzielnie za sterami samolotu dzielnie działa. To jest jeden wagonik tylko. Dwójeczka, no. Fajnie, fajnie. No ale panie maszynisto, ja nie mam aż takiej dużej karty pamięci, więc pan by już mógł się ewakuować z tego peronu, drogi panie maszynisto, z panią konduktorką. Aha, jeszcze otwarte są te. Przejazd jest otwarty? Wow.